Poomawiamy sobie, moi drodzy, troszeczkę tematów z wirem polarnym. Zobaczymy, jak sytuacja jego wygląda i tutaj bardzo też na samym początku troszkę informacji dotyczących właśnie samego wiru polarnego oraz tego ocieplenia stratosferycznego, o którym też media lubią grzać i które też czasami mówią, że no tutaj już w grudniu może być ocieplenie stratosferyczne i już w styczniu może być potężna zima i generalnie koniec świata. No niekoniecznie, niekoniecznie. Ja zaznaczam, że nawet jeżeli pojawia się ocieplenie stratosferyczne, to nie oznacza, że na bank u nas, chociażby w Polsce, będzie atak zimy, takiej prawdziwej, konkretnej zimy, choć szanse na to oczywiście jak najbardziej rosną. Więc omówimy sobie kilka rzeczy z tym związanych. Tutaj na zdjęciu, które widzicie, mamy właśnie bardzo ładnie zarysowany wir polarny. Generalnie wir polarny to jest niż. To jest niż, który jest niejako w takich dwóch płaszczyznach. Jest w stratosferze i jest również w troposferze. Ja w troposferze to zaznaczę tutaj o takim kółkiem, czyli niżej. I ten niż ciągnie się z góry do samego dołu. Tutaj mamy tak zwane wiatry zachodnie, czyli te wiatry, które są najbardziej istotne i to one też nam nie tyle wpływają, no wpływają na sam wir polarny, ale też one trzymają to chłodne powietrze w ryzach właśnie w stratosferze. W troposferze oczywiście wygląda to trochę inaczej, bo tam mamy tak zwane prądy strumieniowe i tak jak te meandry prądu strumieniowego się układają, tak mamy albo powietrze ciepłe, które wędruje sobie z południa w kierunku chociażby północnym, albo powietrze chłodne, które spływa z północy na południe, tak jak chociażby to ma miejsce w tym momencie w Kanadzie. Ja nie mówię, że to jest to, ale tu jest bardzo podobny przykład tego, co się dzieje, czyli tego, co się dzieje w Kanadzie. No i generalnie tak to wygląda. To jest normalna sytuacja u nas, to jest normalna sytuacja w zimę. Sprawdźmy sobie teraz mniej więcej, jak sytuacja tego wiru polarnego wygląda. No i mamy tutaj temperaturę na wysokości 10 hektopaskali, czyli prawie 26 km nad poziomem morza i widzimy, że do 12-13 ten wir jest bardzo dobrze, bardzo dobrze wykształcony. Widzimy doskonale, gdzie on jest. Tutaj mamy cały ten niż. Tam mamy wyże i to jest też normalna sytuacja, że gdzieś nad Syberią najczęściej tworzą się wyże. To jest naprawdę nic strasznego. To jest nic strasznego i to nie jest, że tak powiem, od razu informacja, jak tu się pojawia wyż, To nie jest żadna informacja na temat tego, że aj, waj, nagle się wir rozpadnie. Nie, on może zostać przesunięty niejako, natomiast raczej nic wielkiego pod tym kątem się dziać nie będzie. Tak wygląda sytuacja na 12 i 13. Sprawdźmy, moi drodzy, wiatr. Wiatr to wygląda tutaj jak taki donat, jak taka obręcz. To jest właśnie ten wiatr zachodni. To jest wiatr, który wieje, sobie zaznaczę kolorem żółtym. To jest wiatr, który wieje sobie z zachodu w kierunku wschodnim. To jest tak zwany wiatr zachodni właśnie w tej stratosferze. On powoduje, że trzyma te chłodne powietrze w obręczy. To jest sytuacja standardowa, która dzieje się w zimę. Sytuacja powoli zaczyna się zmieniać na wiosnę bądź przed wiosną, kiedy to ten wir polarny zaczyna słabnąć, zaczyna słabnąć również ten wiatr. Sam ten wir polarny zaczyna się rozpadać i chłodne powietrze zaczyna wędrować we wszystkich kierunkach, natomiast miejsce niżu zastępuje w pewnym momencie wyż. Miejsce niżu zastępuje w pewnym momencie wyż i to powoduje, że wiatry zmieniają kierunek. Zmieniają kierunek z wiatrów zachodnich na wiatry wschodnie, no i wtedy mamy typowe ocieplenie stratosferyczne i mamy już wtedy chociażby wiosnę, lato, bo to najczęściej się dzieje w styczniu, w lutym, przepraszam, w lutym bądź w marcu. Tu mamy przykład tworzącego się ocieplenia stratosferycznego, kiedy niże coraz bardziej są wypychane w kierunku chociażby tutaj, w kierunku tutaj Stanów Zjednoczonych, a to ciepłe powietrze wraz z wyżem zaczyna docierać coraz bardziej w kierunku bieguna północnego. Można to tak w ten sposób nazwać. Tu już widzimy, że coś mogłoby się dziać, to jest jedna ze starych map i tutaj mogłoby się coś dziać. Natomiast u nas aktualnie takiej sytuacji aż tak bardzo nie ma. Owszem, mamy anomalię temperatur dodatnią, szczególnie ona jest widoczna po 15, natomiast cóż, pierwsza podstawowa rzecz, wiatr zachodni w tych wyliczeniach w żaden sposób nie zmienia swojego kierunku, nie zaczyna wiać w kierunku wschodnim, nad samym biegunem północnym nie tworzy się wyż, tutaj sytuacja jest w miarę stabilna, mamy odepchnięcie tego wiru bardziej w kierunku Stanów Zjednoczonych i w kierunku Kanady. Sprawdźmy, jak to by wyglądało w kolejnych dniach. Widzimy tutaj przede wszystkim tą anomalię dodatnią, szczególnie po 22, 23.
Zobaczcie, ta anomalia jest bardzo dobrze widoczna nad Syberią właśnie. Tutaj widzimy, że te temperatury są wyższe niż być powinny, nawet o jakieś 39 do 40 stopni Celsjusza. Te temperatury są większe niż być powinny, to może w ten sposób, większe niż być powinny. Tu natomiast mamy tą anomalię ujemną, co nie oznacza, że, no moi drodzy, tutaj mamy jakieś wielkie, gwałtowne i cudowne ocieplenie stratosferyczne, bo to nie jest jeszcze to zjawisko. Sprawdźmy sobie ogólnie temperaturę, jak mi się załaduje. Zobaczcie, mimo tego, że te ciepłe powietrze pcha ten wir polarny w kierunku coraz bardziej, w kierunku chociażby północnej części Oceanu Atlantyckiego, to cały czas jest niż na swoim miejscu. Tu raczej nie widać większych zmian. I jak spojrzymy sobie na wiatr na wysokości 10 hektopaskali, to nawet mimo tego, że to ocieplenie tutaj jest zaznaczone przeze mnie na żółto, to ten wiatr powinien bez problemu uzyskiwać podobne prędkości, jakie mieć powinien w takiej sytuacji. Oczywiście musi się załadować, no ale widzę, że są wybitne dzisiaj problemy. Oho, już prawie. Tak, już mamy. Zobaczcie. Ba, można by nawet powiedzieć więcej. Na obszarze zaznaczonym przeze mnie z anomalią dodatnią porywy wiatru, prędkość wiatru tego zachodniego jest jeszcze wyższa niż w innych obszarach, nawet do 70, 80 bądź 90 metrów na sekundę. A więc mimo tego, że te mapy anomalii pokazują nam, że coś się dzieje z tym wirem, że on jest osłabiony, bo jest, to nie widać tutaj na razie żadnego ocieplenia stratosferycznego. Sprawdźmy, moi drodzy, jak to wygląda już na wykresach. Ten wykres bardzo ładnie, te wykresy bardzo ładnie pokazują sytuację i stan wiru. Mamy tutaj właśnie te wiatry zachodnie. Mamy tutaj bardzo ładnie właśnie pokazane te wiatry zachodnie. I one są oczywiście w metrach na sekundę. Dzisiaj mamy 8, 9, więc jesteśmy w tym obszarze. Tak naprawdę konkretne porywy w tym wirze to powinny być około 50 metrów na sekundę, no ale do 40 naprawdę gra gitara jest ok. Widzimy, że największą siłę około 50 metrów na sekundę te porywy miały wczoraj bądź przedwczoraj. Natomiast widzimy pewien spadek w sile tych porywów do 40-45 metrów na sekundę, ale potem stabilizację i znów wzrost, a więc znów wzmacnianie się tego wiru polarnego. Mimo tego, że temperatura będzie wzrastała na niektórych obszarach, to nadal będziemy tutaj mieli sytuację dosyć stabilną. Ale wydaje mi się, że bardziej sensownym wyliczeniem jest wyliczenie modelu ECMWF, na którym można zdecydowanie więcej powiedzieć, bo mamy tutaj totalne spaghetti. Ja na to mówię spaghetti, Mike Weather ze Stanów, z Florydy też tak mówi, no i w sumie to wygląda nawet jak spaghetti. To, co nas interesuje przede wszystkim, to tutaj zero, to ta linia. Ta linia, no to jest sytuacja taka, że prędkość wiatru spada do zera, a więc wiatr nie wieje ani z zachodu na wschód, ani z wschodu na zachód, a jeżeli wyliczenie spada tutaj poniżej, więc mamy minus 5, minus 10, minus 15, no to wtedy mamy sytuację, że wiatr zmienia kierunek, zaczyna wiać ze wschodu na zachód, a nie z zachodu na wschód i tworzy się wyż. I w momencie, kiedy główna linia, czyli linia niebieska, przejdzie nam w miejsce, gdzie będzie, wiecie, gdzie będzie prędkość minus 5, minus 10, minus 15, no to wtedy możemy powiedzieć, że jest grubo z wirem polarnym i jest lipa totalna. Natomiast w tym momencie tego nie widać. Musimy się skupić tutaj na wykresie przede wszystkim na tej głównej linii. Na tej głównej linii niebieskiej. To jest te główne wyliczenie najbardziej obowiązujące. Te prawie 100 innych niebieskich linii to są różne wyliczenia, które mogą się sprawdzić, ale zupełnie nie muszą. Są różne warianty i na podstawie tych wariantów jest wyliczana ta jedna główna, która jest tutaj właśnie pogrubionym niebieskim kolorem. No i faktycznie mamy kilka wariantów, które schodzą nam poniżej zera, a więc które wieszczą nam ocieplenie stratosferyczne, które mogłoby się pojawić w styczniu, gdzieś na początku stycznia, między 12, 18, 19 stycznia. Gdyby, powtarzam, to miało miejsce, no to trzeba by było odczekać z tydzień bądź dwa i w lutym byśmy mieli być może większe szanse na taką dłuższą, fajną zimę. Ale to jest kilka wyliczeń, to jest 5 albo 6 wyliczeń na 100. Przy czym my skupiamy się oczywiście na tym głównym, a główne wyliczenie mówi nam, że będziemy mieli spadek troszeczkę tej prędkości wiatru zachodniego do 45 metrów na sekundę, przepraszam. Potem znów wzrost i umocnienie tego wiru. Następnie gdzieś pod koniec grudnia 22-23 spadek do 45 bądź 30 i potem stabilizacja na tym poziomie. Więc jakby to powiedzieć, jak jest takie powiedzenie, Teraz nie, ale się dowiaduj. O, jeśli chodzi o zimę. Tak to wygląda mniej więcej, moi drodzy. I sprawdźmy jeszcze jedno takie fajne wyliczenie, które też odnośnie wiru polarnego jest dosyć istotne, więc przejdźmy dalej i mamy kolejne wyliczenie tego, co się dzieje na wysokości 10 hektopaskali w modelu GFS. I cóż, nas interesuje, tu mamy na dole miesiące. Tutaj mamy miesiące, tutaj natomiast mamy znów prędkości wiatru zachodniego, tutaj mamy 0, a więc znów tą sytuację, kiedy mieliśmy wyższe nad biegunem północnym, czyli do września, bo w październiku zaczął tworzyć się nam wir polarny i między wrześniem a październikiem i od października sobie ten wir polarny trwa. Często jest tak, że ten wir będzie trwał do marca bądź do kwietnia. Te spadki po tej stronie wskazują na ocieplenia stratosferyczne, które się pojawiały i szans w poprzednich latach. W latach, już wam mówię, czy ja tutaj mam, nie mam, ale generalnie chodzi tutaj o lata chyba 20 lat do tyłu. No i widzimy tutaj doskonale, że mieliśmy takie ocieplenia stratosferyczne. Tutaj jest jedno, tutaj jest drugie, tutaj jest trzecie, czyli przede wszystkim w styczniu bywają, w lutym, w marcu i w kwietniu są już bardziej oczywiście prawdopodobne, ale na tą chwilę tego nie widać, bo sprawdzamy sobie aktualną sytuację tego wiru i widzimy, że mamy tutaj porywy właśnie do 50 metrów na sekundę. Kolor zielony to są możliwości. No i mamy albo możliwość wzrostu prędkości do 60 metrów na sekundę, albo w najbardziej takim pesymistycznym wariancie spadku do około 35 metrów na sekundę, więc nie widać w żaden sposób, że grozi nam jakkolwiek na razie ocieplenie stratosferyczne. Być może w styczniu, być może w lutym, ale na razie w tym momencie nie. Więc mam nadzieję, że to, co wam teraz powiedziałem, troszeczkę wam pomoże w poukładaniu sobie tych rzeczy. No i cóż, jeżeli na mapach widzimy tą anomalię dodatnią, to znaczy, że coś się dzieje z wirem polarnym, że on słabnie, ale to nie jest taki gagatek, który zaraz się rozpadnie. Do ocieplenia stratosferycznego potrzeba czegoś więcej i gdy tylko będzie to widoczne, to z pewnością będziemy też o tym rozmawiać.